Ife, i to ciebie Gremista w termin przyjął? Przyszedłeś walczyć. Chodź no, pogadamy.
Topór twój A niech leje i do samego Ragnarok.
Witaj.
Mutant, co? No nie krzyw się, to dobrze dla ciebie. Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami, a ty przyszedłeś wyzwać go do walki, prawda?
Czy jest coś, co powinienem wiedzieć o moim przeciwniku? Poprzednio musiałem walczyć z niedźwiedziem.
Idź z nim, zaprowadzi cię gdzie trzeba.
Oto mistrz mistrzów.
Skalny troll, raczej dojrzały osobnik. To będzie walka na pięści.
Na pięści.
No, oczywiście zapewniamy godny pochówek, zgodny z wyznaniem kandydata.
Nikt nie ma problemu z tym, że aktualny mistrz jest trolem?
A czemu ktoś miałby mieć problem? To bardzo honorowy troll. Przyszedł i powiedział, że chce walczyć. Wcześniejszym mistrzem był Zama, zwany Upiaszczonym. Przydomek zdobył zanim troll wbił go w ziemię.
A ten troll ma jakieś imię?
Nie zdradzi imienia, dopóki nie zostanie pokonany. To błędny troll.
Jeżeli nie przeżyje walki, to niewiele powie.
Pewnie nie wyobraża sobie, że mógłby przegrać. A może po prostu myśli jak troll. Logika nie jest jego mocną stroną.
Chcę się zmierzyć z mistrzem mistrzów.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii. Jestem gotowy do walki.
Geralcie z Rivii? Zaczynamy!
Udało się.
Geralcie z Rivii, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.